Stajemy w lekkim rozkroku, plecy proste, barki opuszczone. Unosimy ramiona, wypychamy klatkę piersiową i opuszczamy do skłonu, krąg po kręgu. Wracamy do góry. Krążenia głową z lewej strony na prawą. I z powrotem z prawej na lewą. I znów na prawą. I w lewo. Naprzemienne krążenia barków w tył. A teraz razem i oddzielnie. I znów razem. Uginamy kolana. Wypychamy jedno ramię do przodu, a drugie do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i jeszcze szybciej. Klatka piersiowa rozluźniona. Ruchy są swobodne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dodajemy nogi. Lewa, prawa. Lewa, prawa. Uginamy kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i dość. Wdech przez nos i wydech ustami. Ręce przed sobą, łokcie uniesione, barki na dole. Krążenia dłońmi na zewnątrz i do środka. I z powrotem do środka. Prowadzi mały palec. Pozostałe palce podążają za nim jak wachlarz. Kręcimy dłońmi na zewnątrz i unosimy ramiona. Kręcimy dłońmi do środka i opuszczamy ramiona. Kręcimy dłońmi na zewnątrz i unosimy ramiona. Kręcimy dłońmi do środka i opuszczamy ramiona. Krążenia dłońmi naprzemienne. Łokcie na zmianę uginają się i prostują. Góra I dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Biodra. Unosimy lewe biodro. Kolana ugięte. Plecy proste. Teraz w prawo. I do przodu. Porusza się tylko miednica. Do tyłu. Cztery razy w lewo. W prawo. Do przodu. I do tyłu. Dwa razy w lewo. W prawo. Do przodu i do tyłu. I znów w lewo. W prawo, do przodu i do tyłu. Pojedyncze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Krążenia bioder w prawo, kolana ugięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A teraz w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i zatrzymać. Cztery, trzy, dwa i pogłębiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Ciężar ciała na lewą stronę. Na lewą i na prawą. Na lewą i na prawą. I jeszcze trzy, dwa, jeden. Unosimy stopę. Prawa, lewa, prawa, lewa. Jeszcze cztery, trzy, dwa i kolana. Podnosimy wysoko, druga noga ugięta. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Lewa noga w przód. Krok, dostawienie, tył, dostawienie. Krok, dostawienie, tył, dostawienie. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Zmiana nogi i krok. I krok, dostawienie, tył, dostawienie. Krok, dostawienie, tył, dostawienie. I jeszcze cztery, trzy, dwa. Zmiana nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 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 Od lewej. Przód, przód, tył, dostawienie. Przód, przód, tył, dostawienie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ręce. Lewa, prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, dół. Zbieramy jabłka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Cztery, trzy, dwa i w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W lewo i w prawo. Przednia noga krok w przód, tylna za nią. Oczy patrzą w kierunku ruchu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ramiona. Unosimy w lewo i w prawo. Unosimy dłonie, kręcąc kółka w prawo. Otwieramy ramiona i kręcimy dłońmi. Otwieramy ramiona i kręcimy dłońmi. Stop. Wdech przez nos i wydech ustami. Cztery, trzy, dwa. Unosimy kolana do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Lewa noga krok. Przód dostaw, tył, dostaw, przód, dostaw, zmiana nogi. Przód, dostaw, tył, dostaw, przód, dostaw z ramionami. Lewa, prawa i razem. Prawa, lewa i razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i stop. Wdech przez nos i wydech ustami. Cztery, trzy, dwa. Unoszenie kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Lewa noga krok. Przód, dostaw tył, dostaw przód, dostaw tył, dostaw. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zmiana nogi. Przód, dostaw, tył, dostaw, przód, dostaw, tył, dostaw. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zbieramy jabłka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Cztery, trzy, dwa i w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ręce powoli unoszą się w lewo i w prawo. Dodajemy krążenia dłoni. Góra i krążenia. Otwieramy ramiona i krążenia dłoni. I jeszcze raz. Głęboki wdech i wydech.